Witam Was na kanale Bush Brothers, z tej strony Bibosz. Wybrałem się dzisiaj znowu nad Wisłę. Idę w to samo miejsce co ostatnio. I dzisiaj postanowiłem Wam pokazać, jak zrobić szwedzką pochodnię. A przy okazji zrobię podpłomyki. Będę to robił pierwszy raz, więc nie wiem, czy mi wyjdzie, zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Zabieram się do roboty. Dzisiaj znów pomoże mi siekierka Hultafors, piłka z Lidla oraz morka. Są 2 stopnie Celsjusza, także fajnie będzie napić się czegoś ciepłego. A szwedzka pochodnia jest idealna do gotowania, jak się potem przekonacie. Na początek muszę obciąć sobie kawałek kłody. Uff, zrobione. Teraz muszę przedzielić kłodę na pół. Włożyłem sobie ją w dołek, żeby stabilnie stała, nie przewracała się. No mniej więcej na pół jest. Udało się trafić. Udało się, kłoda podzielona na dwie części. To teraz muszę jeszcze każdą z tych połówek jeszcze raz na pół. Jest elegancko. Za pierwszym razem poszło. Tu już nie poszło tak łatwo.
O, ale tak to zrobiliśmy. Potrzebne mi będą 4 kołki. Zaostrzę sobie siekierką, żeby łatwiej się wbijały w ziemię. Teraz ustawiam moje 4 kawałki kłody w dołku wcześniej przygotowanym. Teraz muszę nazbierać suchych gałązek cienkich, które łatwo się zapalą, i powsadzać między szczeliny, między częściami kłody. Tak wygląda częściowo już przygotowana kłoda. Nawsadzałem patyczków. Przerwy. Mam tutaj przygotowaną wcześniej korę brzozy, którą użyję na rozpałkę. Trochę suchego, co łatwo złapie płomień. I na to jeszcze trochę gałązek. Zmierzwimy trochę nożem korę brzozy, żeby łatwo iskrę złapała. No i dobra. I spróbujemy rozpalić. Dobra, złapało iskrę. Na początek przygotuję sobie wodę na kawkę. Woda na kawkę już się gotuje. Także zaraz zalewamy.
O, jaka dobra. Zaraz zabieram się za wyrabianie ciasta na podpłomyki. Jeszcze nigdy tego nie robiłem, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie. Wszystko będę robił na oko. Zresztą jak zawsze. <laughs> Założę sobie rękawiczki, żeby nie upitolić za bardzo rąk. Jakoś do ludzi trzeba wrócić. Na początek sypniemy trochę mąki. Myślę, że tyle wystarczy. Dodam też odrobinę sody oczyszczonej. Tutaj mam odrobinę soli dla smaku. No i teraz woda. Dobra, na początek wystarczy, zobaczymy. Jeszcze trochę wody. Powstała taka masa. Mam dwie takie gałązki, patyczki. I teraz chcę oblepić wokół patyka, bo zamierzam sobie, proszę ja was, zrobić hot dogi z tych podpłomyków. Takie coś ala. No i mam coś takiego. Teraz wstawię to na szwedzką pochodnię i upiekę.
Położę obok podpłomyków kiełbaski, żeby się podgrzały. Nie wiem, jak będzie smakowało, ale wygląda pysznie. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Wyglądają całkiem nieźle, smakowicie. Jeszcze trochę miękkie w środku, prawda? Jeszcze trochę ten. Myślę, wiecie co, że jeszcze postawię je tak, żeby doszły. Tylko weź i ustaw. O. No dobra, teraz to już chyba są gotowe. Zobaczymy. Wydaje się, że są dobre. Kiełbaskę do środka. O, nie chcę wejść. No nic, troszeczkę rozedrę. No i próbujemy. To ciepłe. Super. Tak to wygląda z bliska. Trochę jak oscypek. Kiełbachę do środka. Widzicie? Tak wygląda w środku. Jeśli chodzi o obozowe gotowanie, szwedzka pochodnia to super sprawa. Nie trzeba biegać, dokładać gałązek. Pomału się to pali. Jak widzieliście, na dłuższy czas wystarcza, także mogłem wodę zagotować, zrobić jedzonko sobie. Jeszcze teraz bym na tym jeszcze raz zagotował wodę spokojnie, bo cały czas to się żarzy i daje dobrą temperaturę. Powoli się będę z wami żegnał, zaraz dogaszę wodą szwedzką pochodnię i będę się zwijał. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i do czegoś wam się przyda. Zachęcam do komentowania pod filmikiem oraz subskrybowania naszego kanału. Do zobaczyska na następnym filmie. Hej!